Bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę, pierwsza będzie głosowała Komisja Budżetu, bo największa. Bardzo proszę wszystkich członków Komisji Budżetowej o wstanie. A panią przewodniczącą proszę o przeprowadzenie głosowania. Do mikrofonu. Głosujemy oczywiście opinię Komisji Połączonych względem uchwały. Projektu uchwały zgłoszonej, opatrzonej numerem 158 łamane na 15 łamane na 19.
Kto z Państwa jest za wyrażeniem pozytywnej opinii dla tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Raz, nie widzę, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób. Kto jest przeciw? Raz, nie widzę więcej. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Teraz proszę o przeprowadzenie głosowania Komisji Oświaty, Kultury i Sportu.
Kto z Państwa jest
Proszę do mikrofonu.
Dobra, do mikrofonu. Kto z Państwa jest za wyrażeniem pozytywnej opinii o omawianym projekcie uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kto z Państwa jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Jeden.
Jedna osoba, dziękuję. Bardzo proszę o przeprowadzenie głosowania Komisji Ładu Przestrzennego i Rolnictwa.
7. Tak. Kto z Państwa jest za pozytywną opinią projektowanej
Projektu uchwały?
Projekt uchwały? Kto jest?
Ile głosów, Pani Przewodnicząca?
Tak, 3. Kto jest?
4.
Jezu. Jeszcze raz. O Jezu, przewodniczący. 2, 3, 4, 4. Kto z Państwa jest przeciw? I kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Komisja Zdrowia, Pomocy Społecznej i Ochrony Środowiska.
Kto z Państwa jest za wyrażeniem pozytywnej opinii wyżej przedstawionego projektu uchwały? Trzy głosy za, trzy głosy za, kto przeciw? Jeden głos przeciw, wstrzymujących jeden. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i poproszę o przeprowadzenie głosowania Komisji Bezpieczeństwa.
Kto z Państwa jest za wyrażeniem pozytywnej opinii na temat omawianego projektu uchwały?
Wstrzymać się? 4. Kto się wstrzymał?
Kto jest przeciw?
Kto jest przeciw?
Ja, to teraz co było?
Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał?
Dziękuję. Stwierdzam, że komisje połączone zaopiniowały projekt uchwały pozytywnie. Dziękuję Państwu. Oczywiście.